Dance, lady, be, dance all over me. Come on and dance, dance.
Dzień dobry, witam. Tak wyglądają nasze pola do kopania dzisiaj. Piękne widoki, ale nie raz, nie dwa przekonałem się, że im piękniejsza miejscówka, tym skarbów mniej. O, dzień dobry, witam. No cóż, minęło parę dni od tego kopania. Co się udało tam znaleźć? Udało się znaleźć takie oto cztery rzeczy mi. Pin z brązu do, tak jak się wypowiedzieli na forum, średniowiecznej broszy. Taka nabijka średniowieczna. Charlesa I Farthing i rzymska monetka. Tutaj widać profil władcy nawet. Z drugiej strony jegomość, zdaje się, trzyma, bym powiedział, że jakąś dzidę i tarczę. No cóż, tyle się udało znaleźć. Ja tam na żywo tego nie transmitowałem, że tak powiem, bo nie było co, po prostu wiało, dymało, było ogólnie no nie za wesoło. Co się ostatnio jeszcze udało znaleźć? To, co pokazywałem na filmiku, jeszcze przed ostatnim filmiku. Tu jeszcze udało się znaleźć, o, tu wyszła mi, teraz mam szczęście w ogóle do Elżbiety I, hammer. I tu wyszły mi dwa hammery Elżbiety I też. I o ile ten jest lekko podczyszczony, o tyle tu jest oryginalna patyna. Ale dość, dość, dość wyraźnie, ładnie to widać. Dwa Rzymki zielonkawe. No i tak, idziemy dalej. Jutro jadę w teren znowu. Ostatnio było tak, że kopaliśmy na polach i te pola były ciężkie jednak. One miały już reputację pewną, że tam jest coś wychodzi, bo to były pola kopane oczywiście. Ale było ciężko, dlatego że po prostu na tych dolnych polach poszła jakaś rozbiórka, to znaczy elementy z tej rozbiórki zostały rozrzucone na polu, jak to zwykle bywa. Po prostu rozciągnęli tam jakieś gwoździe, no wszystko co się da, cegły tam były widoczne. Plus być może jakieś starożytne żelazo, ale maskowanie było przepotężne. Kopaniu te maskowanie, te żelazo, to wszystko się tam przewalało przez mózg, że tak powiem. No i te No i te pola były dlatego wymagające. Po prostu było żelaza dużo. I jeśli chodzi o komfort pracy na tym wykrywaczu, to jest XP Deus 2 oczywiście, to o dziwo najlepszym programem okazał się program Gold. I co ciekawe, ja tam miałem dyskryminację tego dysku na poziomie czwartym, bo w międzyczasie się bawiłem i zostawiłem to na czwartym, sobie wgrałem, czyli no niżej niż bym planował, bo ogólnie na piątkę bym dał. I mimo to ten wykrywacz najlepiej sobie na tych polach, tak jak powiedziałem, ciężkich, dawał sobie radę. Tam próbowałem Fultony, Deusa Fasta też i tam dawało się na tym chodzić jak najbardziej. To są programy do tego zrobione, żeby chodzić, ale najbardziej komfortowo, najbardziej tak fajnie, czytelnie i tak właśnie szybko, że tak powiem, sprawnie chodziło się na Goldzie. I to jest ciekawostka, chociaż ja już zauważyłem dawno, że ten Gold jest bardzo, bardzo dobry w tym wykrywaczu i zresztą go polecam, nie? No i tak, widzicie, no takie małe urządzonko, nie? Popatrzcie, no to jest ta wersja Master, oni to nazywają WS6 słuchawki, to jest wykrywacz, tak? To jest wykrywacz, można drugie słuchawki sobie wziąć bezprzewodowe do tego, albo przewodowe, tak jak ja. I to jest wykrywacz XP Deus 2. W tej wersji tam z tymi słuchaweczkami WS6. I ja uważam, to znaczy ja jestem pewny nawet, że to jest najlepszy wykrywacz firmy XP i również najlepszy wykrywacz na rynku. Podsumowując wszystko, podsumowując cenę, bo cena jest stosunkowo niska w tej wersji właśnie lightowej, że tak powiem. Podsumowując szeroko rozumianą ergonomię firmy XP. I bynajmniej tu nie chodzi tylko, wiecie, o wagę, o wyważenie, ale o to, że ja tą cewkę, jak widzicie, mogę sobie założyć na patyka od Goldmaxa Powera, a 2/3 góry jest doczepione na patyku MXT. Albo na patyku od miotły, jak mi się nie chce. Mogę tą cewkę wrzucić, prawda? Liczba kombinacji tych słuchawek. Jakiś śmigłowiec przelatuje? Tak. Ale to leci jakaś krowa tam. No tu latają takie dwusilnikowce ogólnie, ale ten to też taki jakiś, powiedzmy, bym powiedział wojskowy ogólnie. W każdym razie, wracając do tematu, ta szeroko rozumiana ergonomia tego wykrywacza. No, bardzo duża liczba kombinacji. To powoduje, że jest to najlepszy wykrywacz na rynku. Tak.
O, włączymy go. Ja zademonstruję tego Golda, jak on tutaj chodzi na trzech celach. Na trzech celach, jakie tu mam w ogródku zakopane. Tutaj szuka, o, znalazł właśnie cewkę. Wy tego nie słyszycie, ale ja mam słuchawki założone, wykrywacz jest bardzo stabilny. Fajnie, fajnie tutaj wszystko to chodzi, mimo że tu jest blisko dom, kable i tak dalej. To różnie z tym bywa, ale on ma tutaj skanowanie częstotliwości, więc można utrafić w jakieś tam kanały, które w danych warunkach są najlepsze, żeby ten wykrywacz po prostu cicho i spokojnie pracował. I tak, ja tutaj podgłośnię sobie, tu mam taki potencjometr, o którym zawsze gadam, maniakalnie wręcz. Sobie podgłośnię, podgłośnię. To schowam, nie? Bo tutaj ten ekranik, on będzie pokazywał będzie cyferki. Jest to oczywiście lepszy wykrywacz od Deusa 1, z prostego chociażby względu ma lepsze, stabilniejsze ID celu. No tam, gdzie Deus 1 nie pokazuje żadnego ID, on po prostu coś tam jeszcze wyciska z siebie, pokazuje te ID. Przez to jest to no, przyjemniejszy do kopania wykrywacz też, nie? Dobra, to zrobimy tak. Zrobimy tak, aż te śmigłowca, tu co znowu nadciąga? Znowu jakiś tam nadciąga. I teraz tak. To jest... O, ja może jeszcze odstawię to od tych słuchawek. Tu jest duże, wielkie żelazo. Głęboko zakopane. Ono sobie tak. I teraz jak chodzi te żelazo na goldzie? Posłuchajcie tego sygnału. Sygnał rozciągnięty, dziadowski, tak? Taki metaliczny wręcz. Odsuwam cewkę, przechodzi całkowicie w żelazo. Bo ten program jest, po prostu chodzi ogólnie na dwóch sygnałach, tak? I to udaje kolor, ale to po prostu no, nie ma racji bytu, nie? Każde spowolnienie powoduje, że ten sygnał się robi, deformuje się, rozciąga się, a na czubku cewki pokazuje się żelazo. Teraz przejdę tutaj na cel inny. To jest cel, który to jest rzymska monetka płytko zakopana. Różnie wykrywacze na nią reagują. Ogólnie mają z nią prędzej czy z tego czy z innego położenia są z nią problemy. No, takim przykładem wykrywacza z dużymi problemami nad tą monetą jest Fisher F75. Po prostu on tutaj sobie no, przełamywał się na żelazo, niby zaskakiwał czasami, ale ogólnie to był sygnał niepewny, który po prostu zawsze by zastanawiał zbyt długo, czy kopać, czy nie kopać.
Tak wchodzi na to, tu ja wam powiem od razu, nie? No ten Gold jest po prostu rewelacyjny, on po prostu wchodzi, zresztą nie tylko na Goldzie, on wchodzi tutaj znakomicie na tych innych programach też, ale po prostu to jest reaktywność 3, ale można tutaj reaktywność 2,5 zrobić i to będzie równie dobrze wchodzić, nie? Tu jest najgorsze położenie, ja przyłożę teraz do ucha tą komórę, nie? Słyszycie, jak chodzi? To jest na dysku 5, czyli tym najwyższym, nie? On tą monetę z każdego położenia wam weźmie. Tu jest coś, tu już jest jakieś tam żelaza się pojawiają, ale tutaj jest ta moneta, tak? Tam gdzie tam ten biały kamyczek, może go widać z grubsza, nie? No. I po prostu, i tam się pojawiają numerki, wiecie, bo tu teraz nawet nie wiem jakie, ale to są numerki na kopanie powyżej 4, tam jest około pewno 50, 60, nie? W tym momencie. To nie ma znaczenia, to jest po prostu sygnał na kopanie, nie? Z każdego położenia, słuchajcie, z każdego położenia i z każdej szybkości, bo to jest, słuchajcie, wolno, zobaczcie, wolno, ja dostaję po prostu pewny sygnał i pewne ID, nie? Szybko, tak samo. Teraz przejdę nad jeszcze jeden cel, to będzie, tylko teraz nie pamiętam, czy to jest połówka, czy ćwiartka monety średniowiecznej. I ona jest tutaj gdzieś, o tutaj. To jest też ogólnie ciężka monetka do wykrycia, nie? O. Mam nadzieję, że to dobrze dość słychać. Zobaczcie, jak pewnie ten wykrywacz wchodzi. Pach, pach, pach. Z każdego położenia, tak? Wolno, szybko. To jest inny cel, ale to nie jest istotny cel. Natomiast tutaj widać od razu, jak on bardzo dobrze i sprawnie ten sygnał wyłapuje. I to jest sygnał taki głośny, jednoznaczny. No i technika postępowania z tym jest bardzo prosta. Patrzycie sobie na po prostu ten wasz wyświetlacz mały na tych słuchaweczkach. Ja go noszę akurat na ręku, na przedramieniu, w pokrowcu. No i mówiąc krótko, no kopię się, większość sygnałów trzeba kopać. No, staram się tą folię zostawić, te niskie przewodniki, tak, które dają te ID tam no 40 i niżej powiedzmy, no to zostawiam, bo po prostu no, nie da się wszystkiego z tych pól zaśmieconych no, wyciągać. Ale ogólnie ten wykrywacz jest bardzo dobry. W tym programie Gold najbardziej, najbardziej gładko mi się chodziło na tej miejscówce, co ostatnio zacząłem ten filmik robić, a dzisiaj go kończę.
I co jeszcze? Co jeszcze? No wiadomo, ten tutaj wyświetlacz mały, no to też nie jest, wiecie, no ma pewne wady, bo to jest taki plastik, tak? Jeżeli on byłby tu osadzony, tak jak oni próbują to reklamować, nie? Firma XP, że to tak powinno być na oryginalnym patyku wsadzone, no to ta ziemia, co tu pójdzie, z rąk, nie? No to będzie niszczyć ten panel, bo ten panelik jest no taki delikatny. Ja tutaj sobie nakleiłem teraz, nakleiłem sobie taką folijkę, tak, żeby to chronić trochę. Kurwa, co się dzieje? Znowu coś leci. Jać. No dobra, dzisiaj jakiś dzień przelotów. Czyli to też pewne tam są minimalne wady, ale mówię, to jak się odpowiednio to zabezpiecza. Ja to trzymam w pokrowcu, tak jak już mówiłem, no to spoko, nie? To można, to działa i to jest fajne, nie? To po prostu jest małe. I teraz słuchajcie, no porównajcie to z Minelabem na przykład, nie? Nawet ten Equinox cały, który tak jest dobrym podobno wykrywaczem, no to ergonomicznie to jest po prostu niebo a ziemia, nie? To jest niebo a ziemia. Ten nowy wykrywacz Minelaba, co ma wejść, to jest po prostu klon, to jest po prostu klon Equinoxa. I nie wiem, jakie on będzie miał tam super parametry i tak dalej, bo tak go reklamują, o 50% czegoś tam energii na cewkę ma wchodzić, nie? Nie wierzę, następny leci. No nie wierzę. Ale <laughs> nie mogę, no. Latają i latają. Ale to, że to nie będzie 50% głębokości na tym nowym wykrywaczu, tylko to po prostu ma być 50% jakiejś tam energii na cewkę. To nie jest nic nowego. To nie jest nic nowego. Firma XP też miała możliwość regulacji przekazu na cewkę, ale to do niczego nie prowadzi, bo im większa po prostu energia w cewkę idzie, tym po prostu większe zakłócenia. Tak? Ta cewka zbiera. I czy to z ziemi, czy te zakłócenia elektromagnetyczne jakieś tam. Także to nie jest jakieś nie wiadomo co. A z tych 50% energii mnie nie interesuje, ile tam jest energii. Tam może być ćwiartka tego, co będzie miał Minelab, byle wykrywacz był zajebistym wykrywaczem. I takim właśnie jest wykrywaczem XP Deus 2. Do usłyszenia jutro.